Dzień dobry Państwu. Dzisiaj dwa tematy, którymi się zajmę i odniosę się do tych spraw. Pierwszy temat, jak możecie się Państwo domyślać, dotyczy pisma, jakie otrzymałem od komendanta powiatowego policji w sprawie nie meleksów, tylko decyzji burmistrza na postój tych elektrycznych pojazdów. Drugi temat, temat dębu za cmentarzem. Niestety temat, który lokalne elity chcą zamieść pod dywan i obok tego tematu nie można przejść obojętnie. Zacznę od tego pisma. Otóż, proszę Państwa, dzisiaj rano, czyli w niedzielę, zamieściłem maile, które skierowałem do komendanta. Pierwszy mail to jest z 27 lipca, odnosi się do sprawy, i drugi uzupełniający, tak w zasadzie jest powielony ten z 27 lipca, uzupełniony o pismo burmistrza Kazimierza Dolnego w niniejszej sprawie. I co ja otrzymałem? W zasadzie państwo, bo ja zwróciłem się do komendanta, żeby opinia publiczna dowiedziała się, jakie stanowisko mają władze państwa, instytucje państwa w ważnych sprawach. I z tego pisma wynika dwie rzeczy, co słusznie sugeruje komentator na blogu 13 Piętro, że wstydzi się. No, ja też się wstydzę, <laughs> ale cóż ja mogę powiedzieć. Jest tu w tym piśmie kilka rzeczy, na które chciałem zwrócić uwagę. Nie ma instytucji, które powinny się tą sprawą zająć poza samą policją. Macie teraz Państwo jasny dowód. Ta insynuacja jest po prostu chybiona i tak naprawdę pokazuje dyletanctwo policji. Jak już powiedziałem, pismo było wystosowane, aby policja w ramach swoich kompetencji sprawdziła, czy decyzje burmistrza były zgodne z prawem.
I policja powinna wszcząć odpowiednie postępowanie wyjaśniające i w ewentualnych wątpliwościach, co tutaj nie ma żadnych, bo jak Państwo byście urządzili postój w tych miejscach, w których burmistrz wydał decyzję na postój melekcjów, to zapłacilibyście mandat, ba, scholowano by wam samochód, bo to jest rejon skrzyżowania. I co policja powinna zrobić? Powinna wystąpić do odpowiednich instytucji w celu uchylenia tych decyzji, jeżeli naruszały prawo. W mojej ocenie naruszały. Mam komplet dokumentów, filmów. Policja się nie zwróciła do mnie o nic, o materiały uzupełniające. To, co zamieściłem na blogu, to tyle otrzymałem od policji. Sami policjanci mają tej sytuacji dość. Burmistrz kupił policję w tym sensie, że dofinansował samochód. Przecież te pismo, które publikowałem od wojewody lubelskiego, które napisała policja, żeby uhonorować pana burmistrza. Zresztą oni razem działali i to myślę, że to na Senatorskiej 5 te pisma były przygotowywane, przesyłane. Mniejsza z tym. To pokazuje kompletny rozkład państwa na szczeblu powiatu. Proszę Państwa, nie ma gorszej rzeczy jak dyspozycyjność policji wobec władzy samorządowej. A to mamy miejsce. Dwa. Na czele Rady Miejskiej, ważnego organu stanowiącego, stoi policjant, aspirant Mirosław Opoka. Tak jak już w komentarzu zaznaczyłem, przez wszystkie swoje kadencje nigdy nie podniósł tematu ważnego w kwestiach bezpieczeństwa, jakiejś tam drobnica typu kobyła jednego z przewoźników niszczy bruk i najlepiej kobyle obciąć nogi albo w ogóle wyrzucić z miasta bryczki, bo jest emisja CO2, bo dużo pierdzą, tak, bo Opoka nie pierdzi, nie sra, nie szczy, tylko kobyły tych przewoźników i ogiery, czy wałachy i tak dalej. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Na takim etapie, na takim poziomie działa samorząd. Patologia najwyższej rangi i w tym bierze czynny udział instytucja państwa, jakim jest policja. Bierze w tym udział, ponieważ przyjęła pieniądze od burmistrza na zakup samochodu i głupio jest podjąć działania przeciw swojemu chlebodawcy.
Chlebodawcą dla komendanta powiatowego policji nie jest rząd polski, nie jest państwo, tylko lokalny kacyk. On tak naprawdę, burmistrz jest załóżnikiem lokalnej sitwy. Tych podmiotów, który uprzywilejowuje, za to ma stołek zapewniony, mówiłem już o tym, ale nie dość powtarzania. I tak ten patologiczny układ wije się. Te pisma, powoływanie się na konstytucję to naprawdę nie jest poważne, panie komendancie. Ja tylko ze względów na bezpieczeństwo osoby, która przesłała mi film, nie zamieszczam go na razie, ponieważ boję się o to, że będzie poddany szykanom przez policję. No cóż, tak jak napisał komentator, 13. piętro, przyglądamy się i cóż możemy zrobić? Nic. Media lokalne, poza tym, że liżą się nawzajem swoje takie części ciała, nie zajmują się tematem takim, który powinien wstrząsnąć tu opinią publiczną. Na górze wysoko jakieś rozliczenia, jakieś w porównaniu z tym to jakieś banały. Tak, bo tu mamy bezpośrednie zagrożenie bezpieczeństwa życia i zdrowia ludzi, na które przymyka oko policja, ponieważ wzięła kasę na zakup samochodów. I głupio jest coś z tym zrobić do momentu, kiedy coś się stanie. A tego nikt by nie chciał. Ani ja, ani ci przewoźnicy, ani burmistrz też by nie chciał na pewno wypadku ze skutkiem takim, że osoba byłaby pokrzywdzona. Na pewno by tego nie chciał nikt. Nikt z nas. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Temat drugi. Sprawa dębu. Otóż posłużę się tutaj mailem, znaczy się wiadomością, którą otrzymałem, przepraszam Państwa. Muszę to sobie otworzyć, bo chcę Państwu zacytować. O, to będzie tutaj.
19 lipca jeden z mieszkańców Kazimierza, takich, że tak powiem, rodowitych, którym na sercu leży to, żeby Kazimierz był taki, żeby zachwycał swoim urokiem, pięknem i żeby nie niszczyć tego, co w trudzie, w pocie, niejednokrotnie we łzach budowali nasi przodkowie, żebyśmy my mogli cieszyć się tym pięknem, pozostawiając go następnym pokoleniom. I dostałem taką wiadomość ze zdjęciem tego okaleczonego dębu za cmentarzem, który został wsadzony w miejsce historycznego dębu w latach 50. ubiegłego wieku. I cytuję Państwu treść. Na dęba za cmentarzem wydano wyrok. Tak ginie tradycja. Pozdrawiam. Odpisałem masakra. Oczywiście wiedziałem o tej sytuacji, ja już to komentowałem. Tak działają służby. Od konserwatora po lokalne organizacje, że do medalu w piersi wystawiają o tak, o, żeby ich tutaj dekorować. Tak pamiętacie Państwo te akcje Artura Pomianowskiego, zresztą on jest tylko wykonawcą tego, czyli lokalna sitwa dekoruje się nawzajem, te wszystkie instytucje, organizacje społeczne, poza tymi, które nie są mile widziane burmistrzowi, ale żeby zająć stanowisko w sprawie bardzo ważnej sprawy, czyli takiego świadka historii, nie ma już. Bo po co się narażać? Mówiłem o tym, że już dawno powinno być zadbane o to, żeby z właścicielem dogadać się, wykupić ten teren, czy wydzierżawić, jakakolwiek różna forma może być. W zamian za to powinien właściciel dostać rekompensatę, bo to nie może być tak, że wchodzimy na prywatną działkę i się rządzimy. Nawet jeżeli tam jest coś bardzo wartościowego, to nie jest tak, że jakieś nakazy, jakiś terroryzm urzędniczy będziemy wprowadzać. Przynajmniej ja jestem od tego z daleka i tego nie popieram, ale jest możliwość negocjacji. Taką możliwością było dogadanie się z właścicielem, żeby w zamian za utrzymanie tego dębu w takiej formie, jak był, z wygrodzoną częścią, tak, W zamian za to, żeby otrzymał, nie wiem, no, rekompensatę finansową. Ciężko jest u nas, ale na przykład z tego, co mogę się orientować, to ma jakieś nieruchomości. To jest klasyczne działanie. W zamian za to może mieć kawałek działki budowlanej, co będzie korzystne dla gminy. To nic nie kosztuje. Tymi działkami, czyli terenami budowlanymi, to się spekuluje jak petrodolarami w czasach komuny. Tak to wygląda. Chcesz mieć przychylność burmistrza, nadajesz, on w zamian ci daje działkę budowlaną. Jesteś krytyczny wobec burmistrza, on ci cofa zmiany w planie. Pojutrze mam sprawę z burmistrzem o to, że usiłowałem wyłudzić odszkodowanie od gminy. Będzie o tym głośno, ale na razie sza, bo mnie adwokat, którego mam z urzędu, powiedział, że mi jak zipnę słowo, sorry, bo mnie język. Dobra, koniec już. I tak to powinno być zrobione. Miejsce powinno być opisane, wygrodzone, sprawy formalne załatwione z właścicielem. Natomiast to ułamała się gałąź i my wycinamy całe drzewo? Wy wszyscy, którzy podpisaliście się pod tymi dokumentami, jesteście po prostu, żeby uważać na algorytmy, partaczami. Czy człowiek, jak mu, nie wiem, maszyna urwie dłoń, to idzie pod igłę, czyli poddany jest eutanazji. Może tak będzie. Na razie jeszcze dzięki Bogu tak nie jest. A tu mamy taką sytuację. Łamie się konar, jest podstawa, żeby go wyciąć. Idzie się do odpowiednich ludzi, odpowiednie ludzie za odpowiednie pieniądze piszą opinię, podpisują się pod tym biegli, bo to wszystko kosztuje i wydają wyroki. Kawałek historii zostało zmiecione. I co na to? Po pierwsze, Rada Miejska z przewodniczącą kultury Ewą Wolną. No zajmuje się dowożeniem miodu na stoisko do męża Romana, który handluje sukcesywnie na rynku. No co ona, czym ona się zajmuje? Niczym. Tak naprawdę niczym, co jest ważne dla mieszkańców. Jakimiś formalnymi bzdutami do funkcjonowania, do egzystowania i żeby to było. No i oczywiście przytulania za każde posiedzenie po 3 stóweczki. Co robi przewodnicząca samorządu mieszkańców Monika Kubiś-Arbuz w tej sprawie? Czy zwołała zebranie dla mieszkańców? Wybory się skończyły, już nie musi się angażować w kampanię na rzecz Pomianowskiego. Nic nie robi w tej sprawie.
Tak. Co robią inne instytucje powołane, które mają w statutach ochronę dóbr kultury, wartości historycznych, przyrody, poza tam, nie wiem, dwoma może instytucjami, które gdzieś tam na Facebooku widziałem, że się angażują, nikt. Ale jakie to ma działanie sprawcze? Żadne. W tej sprawie powinno być jasne stanowisko Rady Miejskiej, ale to już jest post factum. Widzicie to zdjęcie? Cóż, tak to się właśnie ma. Poddano drzewo eutanazji. I co? Wsadzicie teraz jakiegoś krzaczka o takiego, gdzie za 70 lat będzie taki i przyjdzie jakiś gościo i mówi, a mu się tu nie podoba, to go wycinamy. Zobaczcie, historycznie nasi dziadowie, pradziadowie dbali o to, nie wycięli tego dęba. Ten dąb nie służył jako materiał na deski. Więc to, czy ma konar, czy nie ma, to ma takie znaczenie jak wpływ, no żeby się nie wyrażać. Dobra, dosyć na dzisiaj tych emocji. Weźcie pod uwagę Państwo i może, nie wiem, no, porozmawiajcie z sąsiadami, no, zróbmy coś może razem. Do miłego usłyszenia.